Cześć, z tej strony Tomek Woliński. My dzisiaj porozmawiamy na temat Spring Data, na temat JPA, na temat Hibernate'a, Entities, Repository i kilku jeszcze innych ciekawych rzeczy. Zacznijmy od utworzenia nowego projektu. To, co tutaj widzisz, to jest okno IntelliJ'a. Wybieramy sobie File, New Project. Korzystam tutaj z pełnej wersji IntelliJ'a, dlatego mogę skorzystać ze Spring Initializera. Natomiast jeżeli nie masz tej wersji, możesz spokojnie zrobić bardzo podobne rzeczy, korzystając bezpośrednio ze strony Start Spring IO. Wybieramy nazwę naszego projektu. Spring Data Demo. Utworzę w podkatalogu. Wybieramy tutaj, tak, pracujemy z Javą. Do zapakowania projektu wykorzystamy Mavena. Group ID zostawiamy w odwrotnej domenie mojej. Z artefakt jak najbardziej jest OK. Domyślny pakiet, jeszcze tylko wybieramy wersję Java. Pracujmy na 22. Pakowanie jar. Dobrze, możemy przejść dalej. Ponieważ korzystamy ze Spring Boota, będziemy musieli wybrać tutaj wersję. Wybieram najnowszą, stabilną wersję. I tutaj potrzebujemy dodać kilka dodatkowych zależności. To, co na pewno my będziemy potrzebowali, no to Spring Data, tak? Spring Data JPA i będziemy jeszcze pracowali bezpośrednio z bazą danych i wykorzystamy tutaj bazę danych trzymaną w pamięci, czyli H2. To na razie nam wystarczy i tworzymy sobie nowy projekt. Szybko utworzył nam już nowy projekt. Wcześniej już to robiłem, dlatego nie musiał dociągać zależności. O, widzimy, że jeszcze tutaj niektóre sobie przebudowuję. Jeżeli będziesz robić to pierwszy raz na Twoim komputerze, no to pamiętaj, że musi tutaj sobie dociągnąć kilka dodatkowych rzeczy z internetu, więc potencjalnie może to chwilkę potrwać. Widzimy, że coś tutaj mu nie do końca poszło. Możemy spróbować przebudować projekt. Przeładujmy na razie Mavena, Reload Project. Dobra, projekt się już załadował. Możemy uruchomić na razie pierwszą tutaj klasę, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście wszystko jest OK. Także przechodzimy tutaj do klasy i uruchamiamy. Tak, zawsze powtarzam, że warto uruchomić na początku nawet taki generowany kod, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście wszystko działa, czy po drodze nie mieliśmy żadnych problemów. Dobrze, nasz projekt się zbudował, aplikacja się uruchomiła, co prawda aplikacja na razie jeszcze nic nie robi, ale my zaczniemy od utworzenia pierwszej encji, czyli tworzymy sobie tutaj nową klasę i stworzymy sobie klasę użytkownika, czyli tworzymy klasę user i to, co będziemy musieli zrobić, to ponieważ pracujemy z JPA, to musimy oznaczyć ją jako entity.
Czyli w tym momencie mówimy niejako dla całego naszego silnika JPA, że chcemy, żeby ta konkretna klasa była oznaczona jako encja i wewnętrzny wbudowany ORM zrobi nam takie mapowanie między naszą klasą, którą mamy po stronie Java, a tym, co jest po stronie bazy danych. Czyli tutaj będziemy mieli użytkownika, który będzie miał odpowiednie pola. Stwórzmy sobie tutaj takie pola. Od razu tutaj widzimy, że Copilot nam podpowiada. Zostawmy na razie z tym, co nam podpowiedział. I w tym momencie ten wbudowany ORM będzie próbował nam połączyć to pole i nazwę naszej klasy z tym, co jest po stronie bazy danych. Więc nie będziemy musieli tego ręcznie mapować, on to zrobi za nas. Czego jeszcze potrzebujemy tutaj? Tutaj nam coś IntelliJ podpowiada na czerwono, możemy zobaczyć. Tak, no i podpowiada nam, że nie mamy klucza głównego, czyli czegoś, co pozwoli nam zidentyfikować tą naszą encję. No i potrzebujemy jakiegoś identyfikatora, czyli jakiegoś ID-ka. Może to być tak, jak podpowiada nam tutaj long ID, aczkolwiek ja w większości wypadków preferuję, żeby wykorzystać typ UID, czyli taki losowy ciąg znaków. I to pod wieloma względami lepiej się sprawdza niż liczba całkowita, aczkolwiek nie zawsze, też o tym pamiętajmy. Dobrze, oznaczamy to jako ID. No i w tym momencie JPA jest już szczęśliwe, bo może sobie tego ID-ka zidentyfikować. Dodamy jeszcze jedno pole, dodamy i jeszcze maila. Tak, już tutaj nam Copilot podpowiada, jak najbardziej jest OK. No i potrzebujemy jeszcze wygenerować gettery i settery. Zmienimy też przy okazji trochę konstruktory. Wygenerujmy sobie na razie gettery i settery. I jeszcze potrzebujemy konstruktora. I teraz, jeżeli chodzi o konstruktor, możemy zostać na razie przy domyślnym konstruktorze, natomiast chciałbym, żeby tutaj od razu było ID ustawiane, czyli chcemy zrobić coś takiego, dokładnie tak jak nam tutaj podpowiada. Dzięki temu, jak będziemy tworzyli nowy obiekt, to od razu ID zostanie dla nas wygenerowane. Skoro mamy już naszą encję, to potrzebujemy jeszcze stworzyć repozytorium, czyli coś, co pozwoli nam pobrać te nasze obiekty. I tutaj właśnie pod spodem wykorzystujemy bezpośrednio Spring Data. Czyli będziemy mieli tutaj user repository, ale nie wybieramy już klasy, tylko wybieramy interfejs. Musimy tutaj zrobić jeszcze dwie rzeczy. Będziemy dziedziczyli tutaj nie po CRUD, jak nam podpowiada, tylko po JPA repository, tak, i user i UID i oznaczymy sobie jeszcze jako repository. Tutaj zwracam Twoją uwagę, z którego pakietu jest to repozytorium. Dzięki temu stworzyliśmy tutaj taki no pusty na razie interfejs, ale dziedziczymy po JPA repository. Możemy sobie podejrzeć pod spodem, co jest. Od razu dostajemy bardzo dużo takich domyślnych metod, więc nie będziemy musieli teraz pisać ręcznie tego wszystkiego, nie musimy w ogóle jakby dotykać się do SQL-a. Wszystkie te metody od razu mamy gotowe, zaimplementowane i będziemy mogli tylko operować na naszym obiekcie. Także bardzo wygodne rozwiązanie, no i zdecydowanie zmniejsza gdzieś ryzyko wystąpienia błędów. Utwórzmy teraz serwis, który będzie wywoływał nasze repozytorium, czyli user service. Tak, oznaczamy jako serwis, żeby był zarządzanym beanem. No i teraz jeszcze fajnie by było, gdybyśmy, o właśnie, gdyby Copilot nam podpowiedział, co my tutaj możemy chcieć. Zobaczmy, czy rzeczywiście dobrze nam podpowiedział. Wstrzykujemy sobie tutaj user repository jak najbardziej. Nie musimy tutaj dodawać żadnych adnotacji, tylko wstrzyknęliśmy to przez konstruktor. No i mamy zaimplementowane podstawowe metody. Metodę save, więc możemy zapisać sobie taki obiekt find by ID. Jak najbardziej jest OK. Jeżeli nie znajdzie tego obiektu, rzucamy tutaj wyjątkiem. Pobranie listy i w razie czego usunięcie takiego obiektu. Super, wszystko się tutaj nam zgadza. Ta podstawowa implementacja jak najbardziej jest OK. Wykorzystajmy w takim razie dalej naszego asystenta AI, w tym razem, żeby napisał nam testy. Write integration test for user service. Testy napisane, <laughs> możemy zobaczyć, co nam wygenerował. Nie są może idealne, moglibyśmy kilka rzeczy tutaj poprawić. Te nazewnictwo metod nie do końca mi się podoba. Też moglibyśmy troszkę, widzę, poprawić tą strukturę, ale jako punkt wyjściowy jak najbardziej jest OK. Także skopiujmy to sobie i utwórzmy nasz test. User Service Integration Test. Wklejamy, no i tylko musimy lekko zmienić nazwę. I T. Dobrze. Widzę, że nie do końca skorzystał z wiedzy, którą mieliśmy na temat użytkownika, więc możemy lekko to dopasować. Dodajmy sobie taki konstruktor. Jest to jak najbardziej sensowne, żebyśmy mieli taki konstruktor. Name, string, email.
Dobrze, konstruktor już mamy i możemy uruchomić nasze testy, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście to zadziałało. Widzimy, że coś tutaj jest nie tak, za dużo przekopiowałem. Uruchamiamy jeszcze raz. Nasze testy nie przeszły. Ja już widzę dlaczego i wpadliśmy tutaj w taką pułapkę związaną ze słowem kluczowym. O właśnie, tutaj po tym błędzie możemy się tego domyślić, a mianowicie nasza encja user ma bardzo niefortunną nazwę, dlatego że jest to słowo wykorzystywane jeszcze w samej składni, więc musimy to zamienić. Table name users i to już powinno nam wystarczyć. Super, nasze testy przeszły, także zobaczmy, jak to działa pod spodem. No i mamy tutaj takie podstawowe operacje, jak tworzymy sobie tutaj nowy obiekt użytkownika i zapisujemy go. Wywołujemy najpierw nasz serwis, możemy zobaczyć tą metodę save, przekazujemy to do repozytorium. Zobacz, że mimo że tutaj wywołujemy user repository, nie ma tej metody bezpośrednio zaimplementowanej w user repository, natomiast jest ona tutaj poziom wyżej w CRUD repository i my ręcznie nie musieliśmy tego implementować. No i w bardzo podobny sposób działają pozostałe metody, jak chociażby find by ID czy find all. W razie czego, gdyby te podstawowe metody były za małe, to zawsze możemy dopisać jakieś dodatkowe tutaj. Czyli powiedzmy, że chcemy zrobić coś takiego dokładnie w optional user, czyli napiszemy jakąś metodę do znajdowania chociażby po ID-ku, czy może bardziej po name. Find by name. Dokładnie. I w tym momencie od razu będziemy mieli gotową metodę do znajdowania po name. Możemy też napisać metodę, która znajdzie nam po mailu. Załóżmy, że w naszym wypadku e-mail będzie unikatowy. O, to może tutaj bardziej by pasowało. Find by email, czyli e-mail jest unikatowy, zwracamy jednego użytkownika, natomiast załóżmy, że name nie jest unikatowy. No ostatecznie wiele osób może <laughs> nazywać się, mieć na imię Tomek. Więc user find all by Name. Dokładnie, już tu nawet nam podpowiada. Więc dodajemy pole. No i w tym momencie nie musieliśmy ręcznie pisać SQL-a, tylko on zrobił to za nas. Gdyby okazało się, że z jakiegoś powodu te standardowe warunki, czyli wyszukiwanie chociażby po tym podstawowym polu, było dla Ciebie za mało, pamiętaj, że zawsze można napisać tutaj takie customowe query, czyli dokładnie piszemy coś w tym stylu. Natomiast jakby taką domyślną opcją jednak powinno być to, że nie piszemy tutaj tego HQL-a, tylko korzystamy z samych metod. Potencjalnie jakby jest to lepsze rozwiązanie, ale w razie czego jak najbardziej możemy zejść niżej i napisać SQL-a. Tyle z mojej strony, dzięki, powodzenia i do usłyszenia już niedługo. Cześć!